Your Excellency, the President of the Republic, Magnificent Rector of the Jagiellonian University, Eminence Cardinal,
Ekscelencjo, panie prezydencie, wasze magnificencje, magnificencjo rektorze Uniwersytetu Jagiellońskiego, wasza eminencja, księże kardynale, ekscelencje, drodzy goście, szanowni państwo.
Excellencies, distinguished honorees, distinguished guests, ladies and gentlemen. Let me start by thanking Rector Wojciech Nowak, Professor Karol Musioł, and the Jagiellonian University.
Proszę pozwolić, że zacznę od podziękowania panu rektorowi Wojciechowi Nowakowi, profesorowi Karolowi Musiołowi oraz całemu Uniwersytetowi Jagiellońskiemu.
I am deeply grateful to receive this honor, the Plus Ratio Quam Vis, from such a prestigious university, one of the oldest universities in Europe, on the occasion of its 650th anniversary.
Jestem bardzo wdzięczny, mogąc otrzymać to odznaczenie Plus Ratio Quam Vis od tak prestiżowej instytucji, jednego z najstarszych uniwersytetów w Europie, i to z okazji 650.
It is with real emotion that I participate in this commemoration of a Polish university where, among others, have studied such great Polish, European, and world figures like Nikolaj Copernicus and Karol Wojtyła, later John Paul II.
rocznicy jego powstania. Z wielkimi emocjami uczestniczę w tej wielkiej okazji. Tu przecież studiowali tak wspaniali polscy i światowi luminarze jak Karol Wojtyła i Mikołaj Kopernik. Ten pierwszy, później znany światu jako Jan Paweł II.
This morning, I could visit the Collegium Maius and learn more about your proud tradition.
Dzisiaj rano pojawiłem się w Collegium Maius i dowiedziałem się o wiele więcej o waszej dumnej tradycji.
The history of your university bears witness of the extraordinary resilience of the women and men of Poland.
Ten uniwersytet jest świadkiem tego, jak bardzo Polacy i Polki są silne, jak mocno są w swojej historii osadzeni.
Throughout a very turbulent history, marked by so many changes, more than once, your determination and your courage have prevailed over wars and invasions, partitions and deportations, deprivation and totalitarianism.
Wasza odwaga przeżyła wojny, inwazje, deportacje i rozbiory, totalitaryzm, a także okresy słabości.
Thanks to you and your ancestors, today Poland stands as a strong democracy and a vibrant member of our European Union.
Dzięki waszym przodkom Polska jest dzisiaj potężną demokracją i wspaniałym członkiem naszej Unii Europejskiej.
You have shown, and your predecessors, that, as Czesław Miłosz put it, the passionless cannot change history.
Pokazujecie swoim ojcom i dziadom, że jak to powiedział Miłosz, ci, którzy nie mają ognia w sercu, nie są w stanie zmienić historii.
The history of your university is also the history of the extraordinary resilience of an ideal, the aspiration to European unity.
Jest to też możliwość pokazania tego, jak bardzo mocno wierzycie w ideał jedności europejskiej.
Over the centuries, this enduring ideal has always outlived war, nationalism, and division.
Tego typu wiara zawsze przeżyje wszystkie wojny i nacjonalizmy.
It went through a stormy journey from our common Christian roots to the Renaissance and the rediscovery of Europe's Greco-Roman heritage, the early days of the European communities, and then the fall of the Iron Curtain and the fall of the Berlin Wall.
Wyrastacie z naszych wspólnych korzeni chrześcijańskich, przechodzicie przez renesans, gdy odkrywa się nasze wspólne dziedzictwo greckie i rzymskie. Żyjecie również i przeżywacie czasy kurtyny żelaznej i upadku muru berlińskiego.
From the Peregrinatio Academica to the European Commission's Erasmus program and Maria Skłodowska-Curie Fellowships.
Dzisiaj macie program Erasmus i programy Maria Curie Skłodowska.
The history of your university sends to all of us a powerful How important it is to hold to our ideals.
I przekazujemy także teraz bardzo ważny przekaz.
Nothing worth having is easy to get.
Nic nie jest łatwe z tego, co warto uzyskać.
We will suffer setbacks, we will be confronted with doubts and even fears.
Będą nas zawsze nawiedzać czasem wątpliwości, być może nawet strach, ale musimy w coś wierzyć i być wierni naszym celom i naszym wartościom.
But if we hold firm on what we believe in, if we stick to our goals and uphold our values, then we can look forward with confidence to a brighter future. Your Excellencies, ladies and gentlemen, Plus Ratio Quam Vis is the motto of your university, and to receive the Plus Ratio Quam Vis medal has a very special meaning for me, personally, of course, but also as President of the European Commission.
Jeżeli tak robimy, możemy spoglądać w przyszłość z pewnością. Plus ratio quam vis jest mottem waszego uniwersytetu i ten medal ma dla mnie osobiście gigantyczne znaczenie. Oczywiście osobiście, ale także jako dla przewodniczącego Komisji Europejskiej, ponieważ ta sentencja plus ratio quam vis, co można przetłumaczyć także na niech umysł stanie ponad siłą, czy też mądrość stanie ponad przemocą, może być faktycznie mottem Unii Europejskiej.
Because this sentence, Plus ratio quam vis, that we can translate as let reason prevail over force, or let reason or wisdom prevail over power, could have been indeed the motto of the European Union. A union built on shared values.
Unii, którą budujemy na wartościach, które wszyscy dzielimy.
A union built on shared values.
Unii, którą budujemy na wartościach, którą wszyscy dzielimy.
Peace, democracy, respect of human dignity.
Pokoju, demokracji, szacunku dla
I mean respect of every man, every woman, every child, solidarity and justice.
godności człowieka, każdego mężczyzny, każdej kobiety, każdego dziecka, solidarności i sprawiedliwości.
It has been since the very beginning the guiding principle of the European integration process, a process built on free consent.
To są główne zasady procesu integracji europejskiej.
No country has been forced to join or stay against the collective will of its citizens.
Budujemy to na pełnej zgodzie. Żadnego kraju nie zmuszamy do tego, by wstąpił lub utrzymał się w Unii.
Let reason prevail over wars has been the founding narrative of our union, born on the ashes of the two devastating world wars.
Niech rozum utrzyma się tym, co będzie jednoczyć nasz świat zbudowany na popiołach dwóch wojen światowych.
And it still remains our fundamental raison d'etre. Peace is not a given once and for all. How could we forget it as the crisis in Ukraine is showing the fragility of peace in Europe and challenging the core values in which our European Union is built?
Pokój nie jest dany nam raz na zawsze. Jak moglibyśmy to zapomnieć? Patrząc na kryzys w Ukrainie, on pokazuje, jak bardzo kruchy jest pokój w Europie i jak bardzo podważa on te zasady, na których my zbudowaliśmy naszą Unię.
Let reason prevail over oppression and division has been the dream of millions of Europeans from the streets of Lisbon and Athens in 1974, to the Gdansk shipyards in 1980, to Berlin in 1989.
To przecież marzenie milionów Europejczyków na ulicach Lizbony i Aten w 1974, czy Stoczni Gdańskiej w 1980, a także Berlina w 1989.
And for each of us, our accession to the European Union has contributed to anchor democracy in our countries and to support our economic progress.
I dla każdego z nas nasza akcesja pomogła w umocnieniu demokracji w naszych krajach, a także pomogła wesprzeć nasz rozwój gospodarczy.
Enlargement, or what I prefer to call it, reunification of Europe, has been a key element of the project of this united, free, democratic continent at peace.
Poszerzenie, czy to, co ja bym raczej nazywał unifikacją Europy, jest kluczowym elementem tego projektu, któremu na imię Wolny, Zjednoczony Kontynent w Pokoju.
It also makes Europe more prosperous. It has indeed made Europe more stable and stronger.
Dzięki temu też podnosimy poziom naszego prosperity.
In this fast-changing globalized world, size and
Europa dzięki temu jest mocniejsza.
I pozwala nam to na zrozumienie, że integracja to coś, co jest bardzo ważne, ale także i wszystkie nasze wartości.
Integrity matter more than ever. That is why our European firm commitment must be now to let reason prevail over the awakening of the old demons, the demon of populism, of protectionism, of extreme nationalism, of xenophobia.
Dzięki temu możemy pozwolić na to, by nie budziły się demony ekstremalnego nacjonalizmu, ksenofobii, protekcjonizmu.
We need to move toward a more perfect political union to strengthen our capacity while upholding our values and defending our interests and our model of society.
Musimy iść ku bardziej idealnej Unii, gdzie będziemy w stanie obronić nasze wartości, ale też i model społeczeństwa i interesy.
Ladies and gentlemen, today two leading intellectuals, Professor Robert Huber and Professor Witold Kieżun, will be conferred honoris causa degrees from the Jagiellonian University, and let me extend my warmest congratulations to both of them.
Szanowni Państwo, dzisiaj dwóch ważnych intelektualistów, pan profesor Kieżun i pan profesor Huber, otrzymają honorowe doktoraty Uniwersytetu Jagiellońskiego. Proszę pozwolić, że z tego miejsca im z całego serca pogratuluję.
People of the world, the people of the world of science and culture can play a vital role to confront prejudices, to break down barriers, to draw people together beyond borders.
Ludzie mieszkający na całym świecie, ludzie kultury i nauki odgrywają bardzo ważną rolę. Przełamują granice i stereotypy, zadają pytania, mobilizują naszą wyobraźnię, a także czasami robią to z bardzo niekonwencjonalnej perspektywy, prowadząc nas ku nowym rozwiązaniom związanym z wielkimi wyzwaniami.
They can deepen our understanding, raise questions, mobilize our imagination, and also sometimes from unconventional perspectives, lead the way towards creative solutions to new challenges. As Marie Skłodowska-Curie once said, and I quote, "Nothing in this life is to be feared.
Tu zacytuję Marię Skłodowską-Curie. Niczego w tym życiu nie należy się obawiać.
It is only to be understood."
Wszystko musimy po prostu zrozumieć.
And when I had the great honor, on behalf of the European Union, to make the acceptance speech of the Nobel Peace Prize attributed precisely to the European Union, not only I have quoted that great Polish and European figure that was John Paul II, but I also mentioned that at the core of the European Union and of the core of our civilization, it is the idea of science and culture.
I mam w tym momencie wielki zaszczyt, gdy w imieniu Unii Europejskiej mogłem przyjąć Nagrodę Nobla przyznaną Unii i wtedy nie tylko zacytowałem Jana Pawła II, wielką figurę w historii nie tylko Polski, ale i Unii, i wtedy wspomniałem, że naprawdę podstawą cywilizacji europejskiej jest nauka i kultura.
And I believe more than ever that the role of universities, and I want also to extend my admiration to only Community University in Poland, is so important in this very turbulent and unpredictable beginning of the 21st century.
Dziś wierzę bardziej niż kiedykolwiek, że tak naprawdę jest to najważniejsze dla także i Polski świat. Tak ważny na początku XXI wieku, gdy tak wielu rzeczy nie wiemy.
These words of Marie Skłodowska that European leaders of the 21st century should nurture, as we have now to make decisions that will determine for many years whether Europe remains an area of stability, shared prosperity and freedom.
Te słowa Marii Skłodowskiej-Curie są czymś, co powinni pamiętać liderzy polityki na progu XXI wieku, ponieważ Europa musi pozostać światem wspólnej prosperity, stabilności i wolności.
Europe is indeed now at a turning point where we do need to come to a clear political understanding of what we want and need to do together, and to display an unwavering commitment to the democratic power of deliberation, and to forge a new consensus for a united, open and stronger Europe.
Dziś musimy jasno zrozumieć, także i politycznie, co chcemy robić w tej Europie razem i pokazać, jak bardzo oddani jesteśmy demokracji i stworzyć nowy konsensus na rzecz zjednoczonej, mocniejszej Europy.
The fundamental question we must answer is, what kind of communality do we recognize as necessary?
Pytanie fundamentalne, na które musimy odpowiedzieć, to jest to, jaki poziom bycia razem jest konieczny.
And the fundamental approach we must embrace is a cooperative one between the European Union, its institutions, and all our member states.
Czy ma to być coś korporacyjnego między Unią, instytucjami i krajami?
Ladies and gentlemen, let me conclude by stressing that as imperfect as our union might be, we should Never forget that millions outside our borders want what we take for granted.
Szanowni Państwo, proszę pozwolić, że przejdę do konkluzji. Nigdy nie wolno nam zapominać, że miliony poza naszymi granicami chcą tego, co dla nas jest oczywiste.
Millions outside our borders, some of them close to Poland, like Ukraine, in fact, are aspiring to our standards of living, to fundamental civil and political freedoms, to the rule of law, to free and fair elections, and to the respect of their sovereignty.
Miliony żyjące poza naszymi granicami, niektórzy tuż za granicą Unii, tak jak na przykład Ukraina, którzy będą aspirować do naszych sposobów, do naszego standardu życzenia, władzy prawa i do wolnych elekcji, które są organizowane bardzo uczciwie.
But the fact is that our European success story has never been a natural development, and we will take it for granted at our peril.
Historia naszego europejskiego sukcesu jest czymś, co bierzemy za pewnik i zawsze był to proces, który opierał się na reformach, a nie na rewolucjach.
It has always been a process based on reform, not revolution, requiring at each step clear vision, steady determination, and hard work.
Coś, co zawsze wymagało jasnej wizji, pełnej determinacji i ciężkiej pracy.
And today, more than ever, it requires collective political vision and leadership, as well as explicit national ownership.
Dziś bardziej niż kiedykolwiek wcześniej wymagało to przywództwa, a także tego, by każdy kraj przyznawał się do tego, że jest właścicielem Europy.
Europe, I've been saying, it's not just Brussels or Strasbourg. It's not just European institutions.
To nie tylko Strasburg, Europa.
Europe is all of us. Europe is also here at the center of Poland, at the center of Europe.
Europa to my wszyscy. Europa jest przecież także i tu, w sercu Polski, w sercu Europy, jest tutaj właśnie w Krakowie.
It is here also in Kraków. And it is now our responsibility to continue making the path as we walk, having in mind that, as another great former student of your university, Wisława Szymborska said, the only roads are those that offer access.
Dziś jest to naszą odpowiedzialnością, byśmy dalej budowali te ścieżki, po których chodzimy. I naprawdę chcę tutaj zacytować innego wielkiego studenta, raczej studentkę waszego uniwersytetu. Wisława Szymborska powiedziała: najlepsze drogi to te, które dają wyjście.
Nie ma dróg innych oprócz drogi dojścia.
Nie ma dróg innych niż droga dojścia.
Dziękuję bardzo.
Thank you very much for this message, for the words.
Dziękuję bardzo za to przesłanie.
Thanks a lot.
Dziękuję bardzo.